Siemaneczko na kanale Do Roboty. Co prawda wyglądam jak instruktor narciarski, który właśnie jedzie w Alpy testować ten zawód, ale nie. Dzisiaj będę kurierem, który będzie woził jedzenie właśnie na tym niebieskim skuterku, więc co? Zostańcie do końca materiału.
Zamówienie z Wolt? A, super.
Jedziemy po to zamówienie.
Siemanko.
Skąd te pieniądze za dostawę dla kuriera? Bo
Dzień dobry, zamówienie z Wolt.
Gang skuterowców, wiecie, z nami nie ma żartów. W serwisie OLX w kategorii praca po raz kolejny znalazłem zlecenie związane z dostarczaniem jedzenia. Kiedyś poruszałem się na rowerze, a dzisiaj razem ze Staszkiem, witam Cię serdecznie, będziemy jeździli na elektrycznych skuterkach.
Cześć. Tak jest, dokładnie. Dzisiaj pokażemy Wam, jak wygląda współpraca z Wolt jako nasz partner, jako kurier.
Okej, i będziemy po prostu jeździli na skuterkach, dostarczali jedzenie, uszczęśliwiali ludzi.
Dokładnie, zrealizujemy wspólnie kilka zamówień i pokażę Ci, czym my różnimy się od innych aplikacji, które robią podobne rzeczy.
Okej, czyli pokażecie mi i moim widzom, jak wygląda ta robota. To co, od czego zaczynamy?
Zaczynamy od tego, że odbierzemy sobie sprzęt. Normalnie te dostawy sprzętu są wysyłane do kurierów, więc kurierzy nie muszą...
Mhm. Czyli normalnie w biurze się nie widzimy.
Dokładnie, kurier może sobie ten sprzęt otrzymać do siebie, do domu, kurierem lub do paczkomatu, więc jest to w pełni wygodne i komfortowe.
Mhm. Okej, no to my idziemy do waszego magazynu, żeby pokazać moim widzom, jak wygląda ten sprzęt. Chodźmy. Staszek, jesteśmy teraz w magazynie, jest tu sporo ciuchów, plecaków i tym podobne. Czy każdy kurier takie coś otrzymuje od was w paczce?
Tak jest, możesz sobie też wybrać, co dla Ciebie jest najbardziej odpowiednie, więc jeżeli na przykład bardziej odpowiada Ci jeden krój kurtki albo inny, mamy różne, możesz sobie wybrać tak naprawdę dowolnie to, co Ciebie najbardziej interesuje.
Mhm. Okej, tu są jakieś t-shirty, takie rzeczy, ale często widzimy takich kurierów, nie wiem, w swoich kurtkach, w swoich ciuchach, to dlaczego oni nie używają?
Wiesz co, Wolt od innych aplikacji odróżnia się przede wszystkim tym, że kurierów traktujemy po partnersku. To znaczy, są to osoby, z którymi współpracujemy.
Mhm. Okej, czyli oni nie pracują u was, tak?
Jeżeli masz ochotę nosić własne ciuchy albo na przykład, nie wiem, założyć dzisiaj taką kurtkę albo inną kurtkę, jak najbardziej masz taką możliwość. My zawsze rekomendujemy noszenie tych ubrań, ponieważ to ułatwia klientom i restauracjom identyfikację kurierów.
Aha, ale najważniejszy jest ten plecak, który każdy w sumie ma.
Dokładnie, plecak jest ważny głównie po to, żeby jedzenie było dostarczone zawsze ciepłe i w sposób bezpieczny.
Okej, i takie plecaki też mamy. Widzę, że przygotowałeś dla mnie kurtkę.
To, co jest fajne, no to jest właśnie to, że my nie zmuszamy ludzi do tego, że o, tu masz jakiś mundurek, w którym koniecznie musisz jeździć i nawet jeżeli on ci nie odpowiada, to my cię zmuszamy.
Mhm.
Nie, u nas tego nie ma.
Okej, ale te ciuchy dostają bezpłatnie? Mają jakiś limit? Czy zamawiają? Jak to wygląda?
Jeżeli chodzi o ubrania, pobierana jest za to kaucja zwrotna.
Mhm.
Oznacza to, że blokujemy na Twoim saldzie kurierskim Wolt kwotę 150 zł, która jeżeli kończy współpracę, jest Ci zwracana.
Mhm.
Czyli jest to tego typu rozwiązanie.
A, okej. Czyli po prostu korzystam z tych ciuchów, żeby być rozpoznawalnym, ale już kończę współpracę, oddaję kurtki, koszulki i lecę dalej.
Dokładnie. Tak samo, jeżeli chcesz na przykład sobie te ubrania wymienić, bo kurtka ci się zużyje, wiadomo, jeździsz dużo, jest różna pogoda, nie ma żadnego kłopotu, też w żaden sposób nie wpływa to na kaucję ani inne tego typu rzeczy.
Mhm. Okej, to dobrze słyszeć. To na razie co? Zapinam kurtkę, idziemy po kask, idziemy po kominiarkę i podchodzimy do skuterów. To najbardziej mnie i pewnie Was ciekawi.
Tak jest.
Chodźmy. Ja już jestem ciepło ubrany, mam na sobie kilka warstw. <laughs> Mamy plecaki, skutery i pierwsze pytanie, które mi się rodzi przed jazdą jeszcze, skąd w ogóle pojazdy, którymi dzisiaj będziemy się poruszali?
Tak, dzisiaj będziemy jeździć na skuterach Hop City, które są do wypożyczenia ze specjalną ofertą dla partnerów, którzy z nami współpracują.
Okej, akurat to są niebieskie wasze, brandowane, ale możemy nawiązać współpracę przez was właśnie z tą wypożyczalnią, tak?
Tak jest, dokładnie, natomiast każdy może też jeździć własnym sprzętem, także jeżeli masz rower, skuter albo samochód, jest on do twojej dyspozycji i możesz się nim poruszać i realizować zamówienia.
Okej. Aha, czyli nie trzeba korzystać z waszego sprzętu, czy też z wypożyczalni, możemy jeździć swoim Cinquecento w gazie.
Wszyscy kurierzy w tym momencie, którzy z nami jeżdżą, jeżdżą własnymi pojazdami. Natomiast teraz coraz więcej udostępniamy pojazdów we współpracach z innymi firmami do wypożyczenia, tak aby zwiększać komfort realizacji zamówień.
Okej, no to dzisiaj jedziemy na elektrycznych skuterkach. Myślę, że co, że na pierwszą jazdę będziemy poruszali się razem, <laughs> bo się trochę dygam. Nie no, nie tyle, że dygam, ale mogę po prostu po warszawskim mieście nie poruszać się tak dobrze, jakbym robił to po swoim miejscu zamieszkania. Będziesz moim plecaczkiem z plecaczkiem, ty będziesz ogarniał zamówienia, a ja będę prowadził cię.
Tak jest. Dokładnie. I zobaczymy, ile uda nam się zarobić.
No właśnie, to jest chyba najważniejsze w tym wszystkim. To co, będziemy mieli łączność w słuchawkach, w kasku?
Tak jest.
Wyruszamy.
W drogę. No to co, włączamy aplikację. Od razu możemy sobie sprawdzić, jaki jest ruch w obszarze, czyli czy jest dużo zamówień i czy warto się w danym momencie włączyć, ponieważ u nas włączasz się, kiedy masz ochotę i wyłączasz się tak samo.
Okej.
Mam tutaj informację o podniesionych stawkach na dzisiaj, więc mogę od razu sobie ją wyświetlić. Widzę, że jeżeli zrobimy 9 dostaw w przedziale od 12 do 15, dodatkowo dostaniemy 30 zł.
Okej.
Oprócz tego każde realizowane zamówienie warte jest w naszym przedziale 14 zł, czyli każde zamówienie to 14.
Okej.
Jeżeli zrobimy 9 dostaw w tym przedziale przez 3 godziny, dostaniemy jeszcze dodatkowo 30.
30. Okej.
No i zobaczymy, jak nam będzie szło. Włączamy się. To, co jest fajne, to jest to, że możesz włączyć się w dowolnym miejscu. Nie musisz przyjechać do żadnego miejsca, do żadnego obszaru. Włączasz się w domu, jak masz ochotę i czekasz, aż pojawią się zamówienia.
A, i możesz mieć skuter na balkonie. <laughs> Dostajesz info, że jest żarcie do przewiezienia, wsiadasz na skuter i w drogę.
Dokładnie. Dokładnie. Jak ci się znudzi, masz ochotę porobić co innego, wyłączasz aplikację i zaczynasz robić sobie co innego.
Świetnie.
No dobrze, słuchajcie, mamy pierwsze zamówienie, odbiór za 0 minut, więc powinno być zaraz gotowe z Leonardo Verde, czyli tak naprawdę jesteśmy tuż obok, będziemy jechać tam myślę, że około 30 sekund. Klikam start i zaczynam realizację zamówienia.
Ja już się przejechałem na tym skuterku, przetestowałem go i znowu jestem w szoku, bo to szybko jeździ i to jest elektryczne i to od razu przyspiesza. I będę zaraz jak Conrado Moreno.
Moi drodzy, czy nic się nie stało? <laughs> Co, jedziemy?
Słuchajcie, musimy lecieć. Zamówienie jest już gotowe, ponieważ aplikacja informuje nas o tym, że zamówienie już na nas czeka, więc tak naprawdę wpadamy do restauracji po odbiór gotowego zamówienia i lecimy z nim od razu do klienta albo do kolejnego lokalu, jeżeli będziemy mieli zamówienie łączone.
No to jazda. W dwójkę jeszcze chyba nie jeździliście, nie?
Nie. I tutaj powoli patrzymy się w lewo, bo gdzieś tu będzie 13 i to będzie nasz lokal.
Dobra.
Leonardo Verde się nazywa.
Leonardo Verde. Na razie idę.
Tu mamy 11, więc to będzie następna tabliczka.
Czekaj.
Dokładnie, postaw sobie gdzieś. Dużą zaletą skutera jest to, że tak naprawdę możesz zaparkować w każdym miejscu i nie musisz płacić za parkowanie, ponieważ skutery nie płacą za parkowanie w Warszawie.
No. Okej, to też świetnie.
No i co, lecimy do restauracji. No i co, odebraliśmy zamówienie, zaznaczamy, że zamówienie jest odebrane, potwierdzamy informację, zaznaczamy, że mamy produkty i otrzymujemy informację o kolejnym kroku. Naszym kolejnym krokiem będzie trasa do klienta. Na ulicę Królewską jedziemy. Klikam sobie start. W aplikacji pojawia mi się lokal, do którego jadę. Jeżeli chcę się przełączyć na nawigację, klikam sobie jednym przyciskiem i mam informację, gdzie powinienem jechać.
No i mówisz, czy do tych stawek, jak poruszamy się własnym pojazdem, to mamy jakieś dotacje, dodatki i tym podobne? Czy ta stawka zawsze za dostarczenie jest taka sama, nieważne czym dowieziemy?
Ta stawka jest zawsze taka sama, natomiast jeżeli chodzi o naszą współpracę z Hop City, to jeżeli wypożyczasz skuter od Hop City, to dostajesz dodatek. Do każdego jednego zrealizowanego zamówienia dostajesz złotówkę.
Aha. Okej.
Więcej niż dostawałbyś, jakbyś się poruszał własnym skuterem, więc no myślę, że jest to naprawdę fajna oferta.
Czyli ale wtedy płacimy im za wynajem jeszcze, tak?
Tak jest dokładnie.
Płacimy za wynajem, ale dostajemy złotówkę od dostarczonego posiłku, bo korzystamy z ich skuterka, tak?
Tak jest dokładnie, więc po to, żeby zachęcić kurierów do wykorzystania tych pojazdów.
No to super, no to nie trzeba zużywać swojego. Wiadomo, płacimy za wynajem, ale też dostajemy jakąś gratyfikację.
Dokładnie, oprócz tego mamy zapewniony serwis, no i oczywiście tankowanie z uwagi na to, że skuter jest elektryczny, wynosi nas bardzo niewiele, ponieważ koszt przejechania 100 km to około złotówka.
Okej. A No właśnie.
Proponuję, żebyśmy skoczyli na prawy pas.
<laughs>
Trzymaj się tutaj tak, jak jedziemy w tym momencie, jest dobrze.
Zajawka dość podobna jak jazda na rowerze, choć tam trzeba było no troszkę tej krzepy mieć, mimo że rowery były elektryczne, ale trzeba było mieć troszkę krzepy, żeby wiadomo się napedałować te 15 czy 20 km dziennie.
Tak. Aha. Tak jest.
Tu poruszamy się skuterkiem, choć myślę, że prędkość tego skuterka jest dużo mniejsza niż roweru.
Wiesz co, jedziemy na pierwszym biegu, więc jakbyś zmienił bieg, to byśmy poruszali się troszeczkę szybciej.
A, widzisz. O, panie!
<laughs>
O! Teraz to mamy prędkość.
Okej. Dzień dobry, czy Królewska 16 to jest u Państwa?
To nie do pani?
Zamówienie z Wolt? A, super. Już przekazuję.
Ale prędkość!
<laughs>
Jedziemy po to zamówienie!
Tak jest. Zamówienie już na nas czeka, więc
No, to musi być cieplutkie. Ale szybko jest, tamto...
mam nadzieję, że dotrzemy. Polecam zmienić pas na lewy, nic za nami nie ma, więc możemy sobie śmiało zmieniać.
Dobra, uwaga. Ale tamto szybko dostarczyliśmy, nie?
Tak.
Momencik i byliśmy.
Tak jest, dokładnie. Natomiast realizując takie standardowe dostawy, myślę, że spokojnie byśmy zrobili to jeszcze szybciej. Ale no jak widzisz, nie jest to bardzo skomplikowane zajęcie.
No nie, no masz apkę, masz pojazd, musisz dostarczyć pożywienie z miejsca A do miejsca B.
Dokładnie.
A jakim pojazdem się ruszasz, no to już jest twoja decyzja, uwaga.
Dokładnie. Jest w tym coś takiego z gry i ja to zdecydowanie widzę w tej realizacji zamówień.
No. No tak.
Jeździmy, zbieramy punkty, jest wynagrodzenie, dostajemy pieniądze, jest czas, są miejsca, które trzeba odwiedzić, są jakieś małe wyzwania, które się pojawiają po drodze. Dla mnie jest to mega przyjemne, uwielbiam to robić.
No fajnie to porównałeś z grą komputerową.
Rozumiem, że między samochodami nie wjeżdżamy.
<laughs> Możemy spróbować.
<laughs> Co jest ciekawe, to jest to, że widzimy, że mamy odbiór, natomiast potem mamy dwa inne zadania, więc jest szansa, że będziemy mieli zamówienie łączone.
Aha, spoko, czyli tu.
Tak jest, dokładnie. Zapraszamy kolegę. O, może kuriera. Siemanko.
Siemanko. Ojejku, trochę trzeba się tu nachodzić, nie? Tam mieliśmy akurat spoko, bo pani weszła do nas na dół, a tutaj musimy do knajpy wejść do środka.
Tak, zdecydowanie. Cześć, przyjechaliśmy po odbiór zamówienia z Wolt. Mamy Sylwię P. 723. Świetnie, dzięki. To znaczy, że mamy to odebrane. I kolejne zamówienie też mamy z tego samego lokalu.
Okej.
Więc mamy jeszcze Joannę S 724. Czyli mamy zamówienie podwójne. Co oznacza, że zarobimy około 30 zł za odbiór tych zamówień i dostawę ich do klientów. Także jak widzisz, nie minęła jeszcze godzina, a my już robimy 3 zamówienia.
Okej.
Ok, i teraz dostajemy informację, do którego klienta jedziemy i z którym zamówieniem. Dzięki, do zobaczenia.
Czyli system nam mówi, który klient jest pierwszy. On to jakoś logistycznie...
Tak, dokładnie. Tak, ty się nie musisz niczym stresować i przejmować. No właśnie tak działa system zamówień łączonych, czyli dwa zamówienia w plecaku, jadę z tymi dwoma zamówieniami. Jak pamiętasz, odebraliśmy oba te zamówienia z jednego lokalu, więc nawet nie trzeba było jeździć i dodatkowo poświęcać czasu, a zarabiamy pełne stawki, czyli zawsze dostaniemy pełną podstawę i zawsze dostaniemy pełen dodatek za odległość dla każdego zamówienia.
Mhm. Od knajpy do miejsca i nieważne, czy to jest w połowie drogi na przykład.
Tak jest, dokładnie. Więc system zamówień łączonych jest systemem, który No daje naprawdę fajne zarobki. Jeżeli ktoś ma ochotę, może jeździć też na systemie zamówień pojedynczych. Więc to nie jest tak, że masz obowiązek łączenia zamówień.
Aha.
Jeżeli chcesz, możesz wybrać sobie system zamówień pojedynczych i realizować kursy pojedynczo.
Też jest tak.
Dobra, jest to zamówienie bezkontaktowe, więc to zamówienie zostawiamy klientowi pod drzwiami.
Aha.
Proszę bardzo.
Dzień dobry.
Dziękuję, miłego dnia.
Uwaga.
Dobra.
O! To będzie to?
Dobra, wiesz co, nie, wydaje mi się, że to będzie ten budynek, ale tak to na mapie mniej więcej wygląda.
Szukamy.
Więc wygląda jak to, ale...
No. No to tu jest wjazd, to będzie to gdzieś.
Dzień dobry, zamówienie z Wolt.
I co my tu mamy? Aplikacja mówi, gdzie jesteśmy.
Tak, aplikacja mówi, gdzie jesteśmy, mamy informację numer mieszkania, piętro i informację, które zamówienie powinniśmy dostarczyć, ponieważ pamiętaj, że w plecaku mamy dwa, więc musimy się upewnić, że klientowi zostawiamy odpowiednie zamówienie.
Dobra, to a. Właśnie, żeby nie pomylić.
Więc mamy do identyfikacji łatwa rzecz, to jest numer zamówienia 724.
Aha.
Lokale opisują zamówienia, tak żeby nie trzeba było się zastanawiać, co jest w środku i sprawdzać, czy na pewno zostawiamy to, które powinno być.
Okej.
W takiej sytuacji, gdy pojawia się problem, to jest myślę, że też fajna rzecz, żeby pokazać, mamy dwie możliwości. Albo możemy zadzwonić do klienta, albo możemy skontaktować się z naszym supportem. Pierwsza rzecz, którą zawsze robię, to dzwonię do klienta, żeby poinformować, że jestem na miejscu i powiedzieć, że chcę zostawić zamówienie.
Okay. Tu się chyba ktoś...
Dzień dobry, Stanisław Korzeniewski z Wolt. Jestem zamówieniem pod lokalem 58 na ulicy Okrąg.
Tak, proszę zostawić pod drzwiami, mam problem straszny z kluczami.
A, rozumiem. Zostawiam w takim razie zamówienie pod drzwiami. Miłego dnia życzę. Dzięki, do usłyszenia.
Staszek, jesteśmy już po godzinnej jeździe z tobą na plecaczku.
Tak jest, dokładnie.
Powiedz mi od początku, jakie to zarobki nam się tutaj pojawiły.
Zanim się tego dowiemy, mam do ciebie pytanie, jak ci się jeździło, ponieważ za każdym razem, kiedy przychodzisz w tryb offline, masz możliwość podzielenia się nam.
Aha.
Jak ci się podobała aplikacja, jak ci się współpracowało z restauracjami i jeżeli miałeś jakiś kontakt z naszym supportem, z zespołem wsparcia, to czy był on dobry?
Aha. No, ogólnie wszystko w porządeczku. Z supportem nic nie rozmawialiśmy, ale wiem, że moglibyśmy mieć taką możliwość z nimi porozmawiania, jakby coś było nie tak.
Dajemy same okejki.
Tak, dajemy okejki.
Coś, co zawsze możesz zrobić też, to możesz zawsze zostawić komentarz. Te wszystkie komentarze trafiają do mnie i ja je czytam. Jeżeli jakiś kurier nam coś zgłasza, ja to sprawdzam.
Aha. Okej, to w porządeczku.
Wysyłamy opinię, mówimy, że nam się podobało, wchodzimy sobie w zakładkę finanse, gdzie możemy sobie zobaczyć.
Okej. Czyli najważniejsza zakład.
Zarobiliśmy 48 zł,
48 zł za godzina 8.
około godzinę z minutami.
Dobrze. O, no to...
Nieźle, prawda?
<laughs> Tak.
Zrobiliśmy 3 zamówienia. Pamiętaj o tym, że jeżeli byśmy utrzymali to, takie tempo, no to mnożymy sobie to razy 3. Czyli wychodzi nam około 150 zł, plus mamy dzisiaj dodatek 30, czyli wyszłoby nam 180 zł.
Za godzinę?
Za 3 godziny 180.
Za 3 godziny, dobrze, no właśnie.
Pogoda jest jaka jest, ale tak jak ci mówiłem, gorsza pogoda to są zawsze lepsze zarobki.
Ale czekaj, bo mi tutaj coś się w trybikach nie złącza. Jak zarobiliśmy 14 zł za jedną dostawę, a dostawa kosztuje powiedzmy 5-6 zł.
Poczekaj. Okej. Każde z tych zamówień możesz sobie zobaczyć.
No.
Za każde zamówienie ma też dodatki za odległość. Więc jak sobie zobaczysz, możesz sobie przeanalizować kwoty za każde pojedyncze zamówienie.
No tak, no opłata za dłuższy dystans, półtorej...
Mamy 3 zrealizowane zamówienia. Zamówienia po 15 zł, 3 razy 15 daje nam 45.
5?
Do tego mamy złoty 20 za odległość, 80 groszy za odległość i złotówkę za odległość. Łącznie daje nam to 48 zł.
Okej, 48 zł. No ale skąd te pieniądze się biorą? No bo jak 48 zł masz za 3 dostawy, a dostawa kosztuje dla klienta powiedzmy, nie wiem, 5-6 zł za posiłek.
Tak. Jeżeli chodzi o to, w jaki sposób Wolt finansuje tego typu rzeczy, restauracja w momencie, gdy jest składane zamówienie, ma też pobieraną prowizję za każde zamówienie.
A, okej. A, czyli to się wszystko gdzieś tam składa, bo zawsze myślałem, mówię, skąd te pieniądze za dostawę dla kuriera, bo wiadomo, że jeszcze Wolt musi zarobić i wszystko musi zarobić dookoła, a tutaj powiedzmy klient płaci tylko piątaka czy 6 zł.
Tak, dokładnie. Tak jest. Natomiast umówmy się, to co nas głównie tutaj ciekawi, to jest to, jak wygląda to z perspektywy kuriera.
No tak.
No i wydaje mi się, że jak na to, jak mieliśmy okazję pojeździć, na to ile wysiłku to wymaga, jest to raczej przyjemne, proste i fajne, no to zarobki są bardzo atrakcyjne w porównaniu do innych zajęć, które powiedzmy, że wymagają podobnego zaangażowania.
No wysiłku niewiele, no właśnie. Choćby jazda na rowerze, no bo wtedy też musimy się troszkę zmęczyć. Tutaj mogłem powiedzieć, że jest to relaks, no jeżdżę sobie na elektrycznym skuterku i jest fajnie. I też wspominałeś, że dodatkowe zarobki są w Sylwestrze, nie, w Nowy Rok.
Dokładnie. Tak, nowy rok, czyli 1 stycznia jest jednym z najlepszych dni do tego, żeby jeździć i realizować zamówienia, ponieważ wiadomo, wszyscy budzą się, no i mają pewne potrzeby, żeby jednak uzupełnić swoje płyny i jedzenie. Ludzie wtedy zamawiają bardzo dużo, natomiast my dajemy kurierom dużo więcej dodatków.
Aha.
Tak jak dzisiaj mamy lekko podniesione stawki, ponieważ pogoda jest jaka jest, w Sylwestra one są podniesione dużo bardziej. W jeden dzień możesz zarobić nawet 1000 zł, ponieważ jest to taki dzień, który traktujemy jako pewnego rodzaju inwestycję.
Okej. No tak, czyli tak samo jak taksówkarze zarabiają więcej w Sylwestra, to wy w Nowy Rok, bo taksówkarze dowożą na imprezę albo zwożą ludzi w tego Sylwestra, to wy w Nowy Rok dowożąc im posiłki, ratując ich życie w różnych sytuacjach.
Dokładnie. Dokładnie, więc jesień i zima, wbrew temu, co można by myśleć, że o nie, to nie jest najlepszy sezon, żeby jeździć, jest zupełnie odwrotnie. Jesień i zima jest najlepszym sezonem do tego, żeby jeździć, bo jest mniej chętnych do tego, żeby realizować zamówienia, natomiast dużo więcej chętnych do tego, żeby te zamówienia składać, a stawki i zarobki są wyższe niż w sezonie wiosna-lato.
Czyli moi drodzy, jeśli szukacie takich zleceń, oczywiście możecie wchodzić na serwis olx, gdzie w kategorii praca jest mnóstwo ogłoszeń związanych właśnie z dostarczaniem posiłków. No jak widać, zarobki są, praca jest. Ja teraz chciałbym przetestować, jak to wygląda w pojedynkę. Wezmę sobie twój plecak, zrobimy kolejne zamówienia i postaram się zarobić kolejne pieniądze już indywidualnie.
No jasne.
Ty będziesz moim supportem za mną na skuterku. To co? Czekamy na zamówienia.
Jedziemy?
Dzień dobry. 942 zamówienie chciałbym odebrać. To tak? Ej, tak zaparowałem, że nawet nie wiedziałem, czy to jest to zamówienie, czy to nie jest to, ale byłoby mi to już wszystko obojętne.
O mój Boże.
Gang skuterowców, wiecie, z nami nie ma żartu.
<laughs> Urok Warszawy Centrum, nie?
Dzień dobry.
Dzień dobry. I miłego dnia.
Proszę bardzo, smaczne. Staszek, pojeździliśmy troszkę, teraz na dwa skutery, wcześniej na jeden. Nabrałem troszkę doświadczenia, bardzo podoba mi się ta robota, bo no jest to fajne połączenie na przykład takiej jazdy, jak ktoś lubi jeździć, z wiadomo, z zarobkiem. I tak jak wcześniej powiedziałeś, zbieramy sobie level, <laughs> zbieramy sobie pieniążki, możemy to porównać do gry komputerowej, w której gdzieś jeździmy, na przykład do GTA, robimy jakieś challenge, zadania, zdobywamy punkty.
Dokładnie.
Tutaj punktami są oczywiście pieniądze, ale powiedz mi, kto taką dokładnie pracę może wykonywać?
Tak naprawdę każdy. Jedyne, czego potrzebujesz, to jest pojazd, rower, skuter lub samochód. Aczkolwiek, tak jak wiesz, mamy też skutery, które można wypożyczać. One są do wypożyczenia w największych polskich miastach. W tym momencie ruszamy z programem testowym. Te skutery są dostępne dla naszych kurierów. Jedyne, co musisz mieć, to ukończone 16 lat, więc tak naprawdę nie ma tutaj jakichś wielkich wymagań.
Mhm.
No i musisz posiadać telefon z dostępem do internetu. To są jedyne wymagania, które w tym momencie mamy.
Okej. Czyli karta motorowerowa, coś takiego, dowód osobisty.
Karta motorowerowa tak naprawdę nie jest potrzebna, jeżeli miałeś ukończone 18 lat przed zmianą przepisów dotyczących tego typu pojazdów.
Aha. Mhm. Ale dla młodych ludzi no warto mieć też doświadczenie w poruszaniu się po drogach, żeby nie narobić sobie i komuś szkody, prawda? Bo...
W takiej sytuacji też istnieje możliwość wypożyczenia rowera elektrycznego. Też mamy tego typu pojazdy i też mamy firmę, z którą współpracujemy pod tym względem, więc jest taka możliwość jak najbardziej, żeby tego typu rower sobie wypożyczyć, jeżeli ktoś jest młodszy i na przykład niekoniecznie czuje się pewnie poruszając się skuterem.
Okej, a jeśli chcecie oczywiście dołączyć do grona Wolt, możecie szukać takiej roboty na serwisie olx w kategorii praca. Jest tam mnóstwo różnorakich ogłoszeń i możecie, tak jak ja dzisiaj, dowozić jedzenie. Za godzinkę zarobiliśmy około 50 zł przy dzisiejszej stawce. Wiadomo, te stawki się różnią, a taka największa dzienna wypłata?
Wiesz co, w ciągu jednego dnia widziałem wypłaty po kilkaset złotych. Tak jak wspominałem, 1 stycznia 1000 złotych jest spokojnie do wyciągnięcia. Trzeba być przygotowanym do tego, żeby jeździć przez cały dzień. Dzień wcześniej pewnie lepiej sobie na spokojnie spędzić Sylwestra, ale wtedy w ciągu jednego dnia 1000 złotych leży w twoim zasięgu, więc...
Czyli jak widać można zarobić, można połączyć to z pasją podróżowania na skuterku, na rowerze czy samochodem, więc co? Dziękuję.
Jeżeli mogę jeszcze coś dodać, to to, co jest moim zdaniem bardzo fajne, to to, że cały proces dołączania realizujesz sobie online, w dowolnym miejscu, czyli jedyne co robisz, wchodzisz sobie na stronę olx praca, znajdujesz ogłoszenie, Bierzesz swój telefon i w dowolnym momencie uzupełniasz sobie wszystkie kroki, możesz zacząć zarabiać.
Możesz. Aha. Okej, plecak i te na przykład kurtki i ciuchy przychodzą Ci pocztą, odbierasz, siadasz na swój rower, na swój skuter, samochód i zarabiasz pieniądze.
Dokładnie. Dokładnie.
To jeszcze raz dziękuję Ci bardzo, a Wy oczywiście zostawcie łapkę w górę, skomentujcie ten odcinek i oglądajcie inne odcinki, które wyświetlają się tutaj. Do zobaczenia w kolejnym materiale.